W folwarku Stara Winiarnia w Mszanie Dolnej odbyła się promocja książki Nie o taką Polskę walczyli. Historia oddziału Opór we wspomnieniach partyzantów. Jej autorką jest Dominika Kalaga, polonistka, historyk, nauczycielka z wieloletnim doświadczeniem, związana z Zespołem Szkół Techniczno-Informatycznych w Mszanie Dolnej.
W tym roku mija 70. rocznica śmierci dowódcy zakatowanego w Urzędzie Bezpieczeństwa w Limanowej i w związku z tym postanowiliśmy upamiętnić, uhonorować pamięć partyzantów walczących w oporze.
Na spotkaniu pojawili się politycy, samorządowcy, przedstawiciele szkół i instytucji kulturalnych, a także ci, dla których książka stanowi cenne źródło wiedzy o lokalnej historii.
Ojciec nigdy nam nie opowiadał o tamtych czasach. Bywałem na grobie dziadka. Pamiętam zdjęcie dziadka na koniu, jeszcze z czasów jego ułańskiej historii. I wiedziałem, że zginął zamordowany po wojnie i tyle. Ojciec uznał, że ta wiedza nam przeszkadzałaby w życiu w tamtych czasach i dopiero parę lat temu zaczął mówić swoim wnukom, potem nam. I powiem szczerze, wiele historii o własnym dziadku dowiaduję się z tej publikacji.
Publikacja powstała na podstawie wspomnień partyzantów Ambrożego Pietrzaka, pseudonim Słowik, Stanisława Mruka, pseudonim Juchas oraz relacji Tadeusza Dębskiego, pseudonim Zając, syna dowódcy oddziału Opór Wojciecha Dębskiego, pseudonim Bicz.
Bardzo dużą pomocą służył syn Wojciecha Dębskiego, Tadeusz Dębski, pseudonim Zając, który udostępnił zarówno relację pisemną, jak i relację ustną. I to się stało kanwą książki. Poza tym jeszcze korzystaliśmy z relacji pisemnej pani Marii Wojciechowskiej i z dokumentów rodziny Mruków udostępnionych przez panią Annę Majchrzak.
Ta historia trafiła w ręce mojego wujka, który niestety zmarł przedwcześnie i jakby w testamencie prosił, że z tego materiału trzeba zrobić publikację, żeby historia o tych wydarzeniach nie zapomniała. W związku z tym po jego śmierci te materiały trafiły z powrotem do mojego ojca i ja wtedy postanowiłem zająć się. No nie ukrywam, że wiele radości sprawiła mi chęć i zaangażowanie Dominiki, która no, z dużym zainteresowaniem i z dużym zaangażowaniem podjęła się napisania tej publikacji.
Książkę wydano w nakładzie 500 egzemplarzy przy wsparciu Starostwa Powiatowego w Limanowej. Trafi ona przede wszystkim do bibliotek. Monika Antosz-Grodzicka, TV28.